Witam na moim kanale i dziś zapraszam na film o roślinach o ciemnych liściach. Ale na początek chciałabym Wam serdecznie podziękować za cierpliwość, bo ostatni mój odcinek był chyba dwa tygodnie temu. No niestety byłam dosyć zajęta, no ale na szczęście te zajęcia w większości były bardzo przyjemne. No ale niestety nie starczyło mi już czasu na kręcenie filmów. Mimo tak długiej przerwy w nagrywaniu, w tym czasie właśnie przekroczyłam próg dwóch tysięcy subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję. No i odczytuję to w ten sposób, że nadal chcecie oglądać te moje filmy, no i to mnie motywuje właśnie do nagrywania. A zacznę od alokazji Poli. Miałam ją w dwóch doniczkach, ale wsadziłam wszystkie bulwy do jednej. No i w tej chwili tutaj są cztery. Trzy z nich widać, że żyją, czwarta jeszcze nie wypuściła żadnego liścia. Tutaj jest taki najmłodszy, który dopiero teraz niedawno się rozwinął. Ten jeden jest jaśniejszy, tutaj na nim widać po prostu ślady przędziorka, bo ta roślina została troszkę osłabiona właśnie przez tego szkodnika i straciła parę liści. Ale wydaje mi się, że w tej chwili znalazłam dla niej już odpowiednie miejsce. Może też ona po prostu dłużej się aklimatyzuje w, w domach, bo, bo widzę, że teraz już coraz lepiej wygląda. No mimo, że jeszcze tych liści u mnie ma niewiele, ale są zdrowe i ładne. Podlewam ją tutaj dosyć często, niewielkimi dawkami, jak troszkę z wierzchu przeschnie to podłoże, tak jak teraz właśnie widać, także niedługo ją podleję. No i stoi w miejscu dość widnym, ale nie padają na nią bezpośrednio promienie słońca. Do roślin o ciemnych liściach zaliczyłam również begonię makulatę, mimo że ona ma właśnie te jasne, takie srebrzyste kropki na liściach, a jej spody są takie buraczkowe. Jeśli pamiętacie, to ta roślina rosła u mnie, spędziła lato na dworze i rosła w skrzynce z innymi roślinami. Ona już jest po przesadzeniu jakieś dwa tygodnie i od tego czasu jest w domu. No i ten szok, to przejście z dworu do domu zniosła dosyć dobrze. Właściwie to dobrze zniosła, bo widzicie, nowe liście rozwinęły się jej już w domu i są zdrowe. Także mam nadzieję, że całą zimę i całą jesień również zdrowo spędzi sobie u mnie w domu. A tutaj mam Syngonium Maria. Dostałam tę roślinę od koleżanki, była taka niewielka.
Stoi u mnie na oknie północnym i te młode liście, które wychodzą, są w takim kolorze właściwie brązowym. Ona tutaj się teraz coraz ładniej mi rozrasta. I jeśli chodzi o syngonia, to już przekonałam się na własnych roślinach, że ich wybarwienia są właśnie uzależnione od dostępu światła. Koleżanka przestawiła sobie tę roślinę w mniej widne miejsce i po prostu jej zzieleniała i wygląda zupełnie inaczej, jakby to nie była wcale odmiana Maria. Liście kalatei makojany są również w takim odcieniu butelkowej zieleni i z jaskrawymi przebarwieniami. Bardzo ładna roślina i już nieraz słyszałam, że właśnie jeśli chodzi o kalateę, to ta odmiana jest mało wymagająca i u mnie się to rzeczywiście sprawdza, bo nie stwarza żadnych problemów. No, została może dzięki Wam również uratowana, bo kiedyś na filmiku, jak nagrywałam, chodził po niej jakiś robaczek, zwróciliście mi na to uwagę, opryskałam ją, no i jest zdrowa. Także jeśli nawet macie troszkę niższą wilgotność, to można z tą rośliną spróbować, bo bardzo ładnie rośnie, wypuszcza o tutaj nowe listki. Ja ją kupiłam w obi jakie, takiego maluszka, a cały czas wypuszcza jakieś nowe listki. Następna niewielka roślina to Peperomia Rosso. Ona ma liście również w takiej ciemnej zieleni, chociaż tutaj w kamerze wydaje mi się, że te wszystkie liście, wszystkie kolory są jednak troszkę bledsze niż w rzeczywistości. Spody listków są buraczkowe. To jest moja druga roślina z tej odmiany. Pierwszą po prostu trzymałam w zbyt ciemnym miejscu i liście zrobiły się bardzo takie wypłowiałe. Teraz tę roślinkę trzymam na oknie północnym, no i póki co ta ilość światła tam jej odpowiada. Następna roślina o ciemnych liściach to filodendron czerwieniejący. Roślina ta u mnie rośnie dosyć wolno, ale chciałam Wam coś ciekawego pokazać, co, z czym możecie się spotkać. Po prostu na, często na filodendronach pojawiają się nektarniki, inaczej miodniki. Są to takie kropeczki, tak jak tutaj widać, one są niewielkie. Wydzielają taki lepki nektar. I to nie jest żadna choroba ani działanie szkodnika. Po prostu niektóre rośliny, zwłaszcza filodendrony, w ten sposób bronią się przed szkodnikami, ponieważ tym nektarem wabią do siebie pożyteczne owady, które chronią je przed, przed szkodnikami. Także nie, nie ma powodu do paniki, bo jest to zupełnie normalna rzecz na filodendronach. Jeśli coś takiego się pojawi, może to być i na liściach, i na łodyżkach, na nerwach. Ten cisus również ma takie ciemne liście i również przyniosłam go niedawno z dworu do domu. Zgubił przez ten czas troszkę tych liści, troszkę odchorował zmianę, ale teraz już widzę, że chyba idzie wszystko ku dobremu, bo też wypuszcza młode przyrosty. Z tą rośliną mam takie wspomnienie bardzo dawne, bo jak byłam jeszcze w szkole podstawowej, pojechałyśmy z koleżankami przed Dniem Matki kupić właśnie jakiś prezent i pamiętam, że kupiłam mamie właśnie wtedy takiego cisusa. No i ta roślina wymaga już częstszego podlewania i raczej nie możemy dopuścić do przeschnięcia podłoża, bo na pewno wtedy właśnie będą obsychały liście i straci je. A teraz już chciałam Wam pokazać rośliny, które oprócz ciemnych liści, te liście ich są jeszcze takie aksamitne. No jako pierwszą mam tutaj Marantę tricolor. Jej starsze liście są takie zielone, taka głęboka zieleń. No i oczywiście jeszcze te inne przebarwienia i róż, i ten seledyn. Młodsze listki są jaśniejsze. I powiem Wam, że to już jest moje trzecie podejście do tej rośliny. Dwa razy nie za bardzo mi się udała, po prostu po przesadzeniu ta roślina u mnie bardzo chorowała. I dopiero tą trzecią, którą tutaj Wam pokazuję, przesadziłam bardzo ostrożnie z tego podłoża produkcyjnego. Nie pozbyłam się w całości tego podłoża, zostawiłam trochę i ona właśnie lepiej wygląda po tym przesadzeniu. Pozostałe dwie, które mam, dochodzą do siebie. Myślę, że na, na wiosnę wsadzę je potem do jednej doniczki, żeby była taka jedna, gęsta, ładna roślina. I też zauważyłam po moich marantach, że często się mówi, że one lubią dużo wody, jednak u mnie się to nie sprawdza, bo pojawiają się te żółte plamy takie grzybiczne i wydaje mi się, że jednak ta roślina też lubi sobie troszkę przeschnąć przed kolejnym podlaniem.
I roślina bardzo zdrowa, która nie przysparza żadnych problemów i jeszcze dodatkowo pięknie wygląda, bo ma takie właśnie aksamitne, pięknie błyszczące liście i w takich właśnie ciemnych odcieniach zieleni. No myślę, że ta roślina podoba się wielu osobom, bo, no, bo jest przepiękna. I y, rośnie też cały rok, bo u mnie rosła i zimą, i latem, nieustannie. I ja ją też często przycinam, y, ukorzeniam w wodzie i dosadzam, żeby jeszcze dodatkowo pięknie zagęścić, y, żeby była jeszcze piękniejsza. Także na pewno już nieraz słyszeliście, że ta roślina jest bardzo wdzięczna, no i ja też to potwierdzam. I roślina, która w tej chwili jest moim oczkiem w głowie, to jest Anthurium clarinervium. I powiem Wam, że nie mogłam się właśnie doczekać, kiedy pochwalę się Wam tą rośliną. Ja ją kupiłam około trzech miesięcy temu w zielonym parapecie, pokazywałam Wam wtedy. I od tego czasu roślina ta wypuściła u mnie już cztery nowe takie duże liście, a oprócz tego wypuściła dwa malutkie, ponieważ w międzyczasie ona sama się tutaj rozkrzewiła i wypuściła dwa nowe, młodziutkie takie odrosty. Liście jej są przepiękne, aksamitne. Tutaj może jedynie na tym będzie widać właśnie, jak one pięknie błyszczą w świetle. No nie wiem, czy to będzie do uchwycenia przez kamerę. Ja podlewam ją również, jak troszkę to wierzchnia, wierzchnia warstwa przeschnie, tak jak tutaj zresztą widać w tej chwili, już troszkę przeschła, i podlewam ją niedużymi dawkami wody. Pięknie prezentuje się z każdej strony. I w tej chwili też idą jej tam już młode listki, bo jeśli ktoś ma tę roślinkę, to pewnie wie, że ona tak na zmianę wypuszcza liść i kwiat. Kwiaty nie są dekoracyjne, można je od razu uciąć, chociaż na początku tego nie robiłam, bo sama nie wiedziałam, czy wypuszcza liść, czy wypuszcza kwiat. No teraz już jestem w stanie to rozróżnić i, i jak zaczyna wypuszczać ten liść nowy, to, to po prostu jest... Codziennie jest większy przyrost i jest to tak właśnie zauważalne, że z każdym dniem ten liść jest większy. Nie wiem, czy będzie widać, nie, nie za bardzo, ale ona tam wypuszcza właśnie y, takiego listka. I jeszcze tutaj gdzieś też wypuszcza teraz, o, jest właśnie ten młody listek. I on z każdym dniem jest coraz większy, także y, bardzo jest miło, przyjemnie obserwować, obserwować tę roślinę. Ona nie jest, nie należy do najtańszych roślin.
Ja się długo wahałam, zanim, zanim ją kupiłam, ale naprawdę wydaje mi się, że jest warta tych pieniędzy. Także zachęcam Wam, jeśli jeszcze nie macie, to można sobie odłożyć do skarbonki i kiedyś kupić tę roślinkę, bo jest przepiękna. Chociaż martwi mnie jedna rzecz, bo zobaczcie, tutaj na tych starszych liściach pojawiają się takie żółtawe kropki. I nie wiem, czy to jest normalne, że starsze liście w ten sposób obumierają, czy może coś złego dzieje się z moją rośliną. Jeśli macie jakieś doświadczenie, to może napiszecie mi w komentarzach, czy powinnam się martwić, czy to jest zupełny, zupełnie normalny proces. Jeszcze jeśli chodzi o zalety tej rośliny, to jeśli pamiętacie, ona stała, stoi nadal na parapecie wśród kalatei, które miały przędziorka, a na nią na szczęście ten przędziorek nie wszedł i chyba mu nie smakowała, także uratowała się ta roślinka. Nie musiałam jej nawet opryskiwać. Przypomniała mi się jeszcze jedna roślina o ciemnych liściach, ciem-, paprotka ciemnotka. No tutaj trudno zauważyć, że te liście są takie ciemne, bo zostało ich już niewiele. Ona po przesadzeniu u mnie tak ciężko to zniosła. Dodatkowo teraz jeszcze traktowałam ją tak trochę po macoszemu. Postawiłam w takim miejscu, do którego rzadko zaglądam. No i tak po prostu sobie wegetuje. I wygląda no nieciekawie. A kiedyś chwaliłam się Wam, że mimo że ta roślina jest taka trudna w uprawie, to u mnie tak pięknie rośnie. No ale niestety teraz już nie jest pięknie, tylko kiepsko. No i jeszcze na koniec chciałam Wam pokazać, co wyrosło z mojej matecznej begonii makulaty. Rozrosła się strasznie na boki. Do tej pory jej nie przesadziłam, nie zdecydowałam się na zbicie doniczki ani na uszkodzenie korzeni. No i sobie tak jakoś rośnie. Pewnie powinnam jej tutaj jakieś dać podpórki, patyczki i tak zamierzam właśnie zrobić i ją podwiązać troszkę, żeby szła w górę. No i jeszcze ją poobcinam i tak jak Wam mówiłam, wsadzę od razu do ziemi i mam nadzieję, że na przyszły rok będę mogła te młode sadzonki wynieść na dwór i tak pięknie się rozrosną jak pierwsza roślina, którą Wam dzisiaj pokazałam.
I to już chyba wszystkie rośliny o ciemnych liściach, które w tej chwili mam w domu. Ale marzy mi się jeszcze jedna. Jest to Philodendron verrucosum. On również należy do takich droższych roślin, dlatego waham się i chciałabym naprawdę kupić taką ładną sadzonkę ze sprawdzonego źródła, żeby potem cieszyć się nią, tak jak na przykład właśnie tą, tym anturium, a nie martwić i żałować, że wydałam pieniądze, a roślina nie wygląda tak, jak sobie wymarzyłam. Myślę, że rośliny o takich ciemnych liściach wyglądają bardzo elegancko, no i zwłaszcza te pokryte właśnie tym aksamitem są przepiękne. Jeśli również podobają Wam się takie rośliny, to napiszcie mi o tym w komentarzach i jakie są Wasze ulubione odmiany. Na dziś dziękuję już serdecznie za spotkanie i do następnego odcinka. Cześć!